pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziemy. pięćdziesiąt. Lewy cztery zostań do prawy cztery. Lewy cztery zostań do prawy cztery. Prawy cztery. pięćdziesiąt. Prawy cztery bardzo długi, na końcu hamuj do lewy dwa. Na końcu hamuj do lewy dwa. Lewy dwa. trzydzieści. Lewy pięć. Do prawy trzy długi. Prawy trzy długi. trzydzieści. Lewy trzy. Lewy trzy. Do prawy pięć. Do lewy pięć. Hamowanie do prawy trzy. Lewy pięć. Hamowanie do prawy trzy. Do lewy trzy długi. pięćdziesiąt. Prawy pięć do lewy pięć. Do prawy cztery zostań. Prawy cztery zostań. Do lewy trzy. Lewy trzy. Do prawy trzy.
O.
pięćdziesiąt. Prawy cztery. Prawy cztery. sto prostój. Lewy dwa. Lewy dwa. pięćdziesiąt. Prawy dwa. Prawy dwa. Do lewy trzy zostań. Lewy trzy zostań. Do prawy trzy długi. Prawy trzy długi. Szczyt. Hamowanie, szykana od prawej szybka. pięćdziesiąt, lewy trzy. Do prawy trzy zostań. Prawy trzy zostań. Do prawy pięć. Prawy pięć. Do lewy cztery. Hamowanie z wężka. pięćdziesiąt. Lewy trzy do prawy trzy. sto. Lewy trzy do prawy cztery. Lewy trzy do prawy cztery. pięćdziesiąt. Lewy cztery do prawy cztery. pięćdziesiąt. Lewy trzy plus. Lewy trzy plus. sto. Szykana od lewej ciasna. Szykana od lewej ciasna.
pięćdziesiąt, prawy cztery krótki. sto pięćdziesiąt, mocne hamowanie, prawy dwa zostań. Mocne hamowanie, prawy dwa zostań. Prawy dwa zostań. Do lewy cztery. Lewy cztery. pięćdziesiąt, lewy dwa. Lewy dwa. pięćdziesiąt, prawy trzy. Prawy trzy. Do prawy trzy spokojnie na mostki. Partia mostków będzie prawy trzy. Spokojnie. Do lewy trzy. Do prawy dwa. Do lewy trzy. Do prawy trzy. Do lewy trzy. Do prawy trzy plus. Prawy trzy plus. sto pięćdziesiąt. Meta na czerwonym. I już.